Moi drodzy, gry, które wróciły na szczyt, historię wielkiego powrotu pod naporem krytyki, problemów i tak dalej, i tak dalej, odbicie się od totalnego dna. No mi przychodzą dwie takie historie do głowy. Cyberpunk i No Man's Sky, to na pewno. Zerknijmy, co tutaj rozkminka nam przedstawi.
Hejt, miliony zawiedzionych graczy i łatka największej porażki roku. Tak wyglądał start każdej z tych gier. A jednak dziś miliony ludzi uważają je za arcydzieła. Jak to w ogóle możliwe, że gry, które skazane były na sukces, odniosły taki upadek, a potem powstały z kolan i udowodniły ich wartość? Przenosimy się do nieszczęsnego roku 2020.
Oho, Cyberpunk.
Miliony graczy utknęli w swoich piwnicach i właśnie wtedy, 10 grudnia, premierę miała wyczekiwana przez miliony ludzi gra, która miała zatrząść rynkiem.
Kurda, to był idealny timing w ogóle, nie? Dla Redów. Gdyby Cyberpunk był od początku zrobiony dobrze, to to było porąbane, że akurat szczęście w nieszczęściu wszyscy siedzieli na chacie i tylko czekali, żeby mieć co robić. Więc trochę unlucky to wyszło, ale z Cyberpunkiem też była taka historia, że no on był od lat tak naprawdę jakimiś trailerami już teasowany. Bardzo długo się o nim gadało, bardzo długo ludzie na niego czekali. No i im dłużej czekasz, tym masz większe oczekiwania, tym ten balonik oczekiwań jest coraz bardziej pompowany. No i tutaj to już miało taki level, że nie tylko oczekiwania były wysokie, ale no i Redzi zawiedli po prostu z jakością gry.
Po ogromnym sukcesie studia CD Projekt w Wiedźminie III miała nadejść jeszcze większa bomba. Miliony dolarów wydanych na reklamy i współpracę z Keanu Reevesem na czele obiecywały nam rewolucję.
No.
Żyjące, oddychające miasto przyszłości, w którym każda decyzja ma znaczenie.
Ale jak zobaczycie sobie ten pierwszy trailer, który tutaj w ogóle jest pokazany w tle na filmie, to ten pierwszy trailer nijak się ma do tego, jak Cyberpunk ostatecznie wyglądał. No ale wiadomo, to ten trailer ma tak dużo lat w porównaniu do daty premiery, że koncept się pewnie wielokrotnie trochę pozmieniał.
RPG nowej generacji. Już pewnie wiecie, o czym mowa. Chodzi o Cyberpunka 2077. Po prawie dekadzie od pierwszego trailera, pracy nad grą i niedoczekaniem graczy wypuścili coś takiego.
A high rate of violence and more people living below the poverty line than anywhere else.
Oj.
Tak, wypuścili takiego klocka. Ta produkcja w dzień premiery głównie na konsolach była niegrywalna,
No. Właśnie to jest to. Odwrotna sytuacja niż z reguły się dzieje, bo często pod konsole gry są robione i potem porty na PC-ta niekoniecznie dobrze siedzą i optymalizacyjnie i tak dalej, a tutaj błędy głównie były na konsoli. Oczywiście na kompie też nie było najlepiej, było słabo, ale nie aż tak źle. Na konsoli to był dramat.
a sama premiera była przekładana 3 razy. Presja była coraz większa, a same grafiki z informacjami o kolejnej dacie premiery stały się już memem. Okej, premiera totalnie się wysypała, ale może nie wszystko poszło aż tak źle. Jeszcze zanim gra trafiła na półki, ponad 8 milionów ludzi kupiło ją w preorderze. W dniu debiutu pękł milion graczy, jednocześnie na samym Steamie. Finansowo to był sukces tak wielki, że koszty produkcji i reklamy zwróciły się w jeden dzień. Mieliśmy więc grę, która była jednocześnie jedną z największych komercyjnych premier i jedną z największych katastrof w historii gier.
Posypały się pozwy, gracze domagali się zwrotu pieniędzy, Sony wycofało grę ze swojego sklepu, aż w końcu temat ucichł. CD Projekt z każdym kolejnym miesiącem wprowadzało łatki i tak powoli się to kręciło.
I to była dobra decyzja, kurczę. Zobaczcie, w jakim miejscu Cyberpunk jest teraz. Oczywiście najlepszą możliwą decyzją byłoby po prostu wypuszczenie gry w momencie, gdy ona jest dobrze zrobiona. To jest absurd, że oni podjęli decyzję o tym, że okej, tak to wygląda na PlayStation, możemy to puścić. Nie wiem, co tam się stało. Naprawdę nie mam pojęcia, co zawiodło w komunikacji w studiu. No bo oni musieli próbować w to grać, testować i zobaczyli coś takiego i stwierdzili, że to jest git, żeby ludziom to upchnąć za kilka stów. Oczywiście tu wchodzi ta swego rodzaju korporacyjność pewnie, czyli deadline'y, przenoszenie premiery trzykrotne i myśl o tym, że Jezu, czwarty raz to przeniesiemy, to po pierwsze ludzie nas zjedzą, a po drugie pewnie nie spełnimy jakichś wymogów dla inwestorów i tak dalej, i tak dalej, więc trochę byli pewnie pod ścianą, no ale niestety dla takiego typowego gracza no to się nie liczy, co tam się w studiu działo, jak bardzo duży crunch był, czy jakie masz problemy z inwestorami, tylko liczy się to, czy jego 200 wydanych złotych jest adekwatne do tego, co dostał w produkcie. No i nie było. Ale CD Projekt no zrozumiał błąd i to jest bardzo ważne. Wiele twórców tego nie robi. Wiele twórców puszcza taką grę i może wypuści jeden update, a potem przejdzie do tworzenia kolejnej. Oni stwierdzili, że oni chcą tę grę dopieścić i dopracować totalnie i to jest bardzo mądre, biorąc pod uwagę też przyszłościowe myślenie, bo odzyskali zaufanie. Naprawdę większość graczy raczej do Redów znowu to zaufanie ma. Oczywiście ono jest takie na pograniczu, czyli jak Wiedźmin 4 będzie słaby, no to to już jebnie na zawsze, ale jednak zostało to odbudowane, ale to im na przyszłość procentuje pod tym kątem, że mają wydać Cyberpunka drugą część, no i chcesz, żeby ta pierwsza część była reprezentatywna, nie? Chcesz, żeby to był produkt, który będzie dobrze reklamował dwójkę, żeby ludzie mogli przechodzić z jedynki do dwójki, żeby ludzie mieli do czego wracać. Gdyby oni tego nie naprawili, no to nie mieliby tego produktu. A z dwójką też by było gorzej. Mało ludzi byłoby tym zainteresowanych, bo kampania marketingowa byłaby wręcz antyreklamą, biorąc pod uwagę, jak wyglądała pierwsza część tej gry, gdyby nie została naprawiona. Bez jaj, jak mogli tak mocno nie wiedzieć, kiedy mogą skończyć grę? To jest bardzo trudne do przewidzenia. Zastanów się nad tym, jak ciężki i skomplikowany jest proces tworzenia gry z otwartym światem i ile jest różnych etapów i ile set ludzi pracuje przy tym i że każdemu coś w pewnym momencie może się wykrzaczyć. I określ teraz dokładnie co do dnia, kiedy tę grę wydasz. Ja się nie dziwię, że te gry są tak często przenoszone. Tutaj po prostu ta gra powinna być kolejny raz przeniesiona, ale jeżeli chodzi o sam fakt określania daty premiery, to jest niezwykle trudne.
Od premiery mijają prawie 3 lata i mamy Cyberpunka 2.0, czyli wersja gry, którą powinniśmy dostać na premierę.
2-0?
Mamy Cyberpunka 2.0, czyli wersja gry, którą powinniśmy dostać na premierę.
To.
Spodziewać by się można, że ludzie oleją starania firmy, do której dawno już stracili zaufanie. Ale jednak stało się zupełnie inaczej. Mimo uzasadnionej nieufności gracze raczej przywitali go z otwartymi rękami, tak samo jak nowe DLC Phantom Liberty, i zaczęli na nowo bombardować przycisk play.
Dobre było. No.
Wzrost średniej liczby graczy był ośmiokrotny.
Ludzie, którzy pozostawili grę, wrócili, by dać jej jeszcze jedną szansę i się nie zawiedli. Gra działała idealnie, tak jak miało być to na początku. Gracze byli zadowoleni i to odbiło się na statystykach, które jasno wskazują, że gra wróciła na szczyt. Cyberpunk przeszedł naprawdę długą drogę, od spektakularnego flopa na premierę po swój równie spektakularny Redemption Arc.
We have a city to burn.
Nie, a teraz ten Cyberpunk jest naprawdę świetny.
Redzi pokazali, że da się naprawić coś, co od początku wydawało się nie do odratowania. Wystarczy tylko trochę pokory, jeszcze więcej patchów i o wiele, wiele więcej czasu. No i jasne, że za Cyberpunkiem stała potężna marka, CD Projekt. Olbrzymi hype był czymś nieodzownym przy tej produkcji. Ale wyobraźcie sobie teraz inną sytuację. Zamiast giganta branży macie małą ekipę, znaną do tej pory z jednej niepozornej platformówki 2,5D, o ziomku, co jeździ na motorze.
Mhm.
I właśnie ta ekipa, bazując na kilku pięknych trailerach, ale i milionach obietnic, zapowiada grę. Nie o jednym mieście, ale o niekończącym się wszechświecie, bo właśnie tym miało
No Man's Sky? Nie. Tak. No Man's Sky to jest druga historia. I problemem No Man's Sky właśnie były te wygórowane obietnice. Oni mówili, że ta gra dosłownie, no kurde, dupę ci umyje, że ta gra obiad ci ugotuje. To były tego rzędu obietnice. No oczywiście trochę hiperbolizuję, ale ta gra miała być wszystkim, czym się tylko dało. Jakiekolwiek hasło nie przyszło do głowy, to padało. To jak Todd Howard mówiąc o swoich produktach, tylko nawet bardziej. I przez to no oczywiście ludzie myślą sobie, no dobra, to czekamy, nie? Co to będzie? A No Man's Sky na początku wyszło naprawdę słabo. I oczywiście tych obietnic nie spełniało. To, co jednak zrobili ludzie od No Man's Sky na przestrzeni ostatnich lat, to jest jeszcze lepsze niż z Cyberpunkiem. Oni wypuścili kilkadziesiąt darmowych update'ów, kilkadziesiąt darmowych DLC po to, żeby ta gra była lepsza. I w tym momencie ta gra jest chyba najlepszą grą o kosmosie, tak szczerze.
być No Man's Sky. No i oczywiście, ludzie to łyknęli. Sean Murray jeździł po największych targach i opowiadał dyrdymały. Mówił o proceduralnie generowanym kosmosie z pierdyliardami planet, o bitwach frakcji, unikalności każdej z planet, a przede wszystkim o spotykaniu innych graczy.
Mhm.
Aż w końcu w sierpniu 2016 roku nadszedł dzień premiery. Jak możecie się domyślać, no chuj bombki strzelił. Gra była pusta. Planety to w zasadzie te same paterny i asety, jednak w innych kolorach, a
To jest smutne, bo ta historia jest bardzo podobna do Starfielda, gdzie Starfieldem tak naprawdę no, zajęli się dużo gorzej niż ludzie od No Man's Sky. Bethesda miała wyrąbane. Tylko Bethesda miała coś, czego twórcy No Man's Sky nie mieli. Moderów. I ten Starfield, on pewnie na przestrzeni lat będzie się dalej rozwijał dzięki ludziom, którym się chce cokolwiek tam robić i być może za kilka lat faktycznie będzie czymś niesamowitym do grania, kto wie. Natomiast w przypadku No Man's Sky to albo puszczasz takie gówno i jesteś skończony PR-owo, albo próbujesz to naprawić. No i oni wybrali ścieżkę naprawy i kurde, wyszło im to fenomenalnie. No ta gra, ja grałem właśnie po premierze Starfielda, który mnie wynudził, tam dosłownie w godzinę, dwie miałem już dość tej gry w 2023 Chyba to było, nie? Odpaliłem sobie No Man's Sky dla porównania i No Man's Sky było superanckie, naprawdę. Tak fajna gra, w ogóle bardzo ładna. Fajna zabawa kolorami tam była, mechaniki też spoko, git było. Ostatnio jeszcze lepszy update wleciał i teraz w ogóle twórcy tej gry mają w planach wydać Light No Fire, czyli jakiś taki fantasy open world, który ma w ogóle mieć skalę 1 do 1 jak Ziemia i to ma być jakieś cholernie gigantyczne i trochę ludzie się boją, że to znowu są takie obietnice wygórowane, no bo to brzmi porąbanie, ale jeżeli by im wyszło, jeżeli wnioski są wyciągnięte, no to kurwa fajnie by było.
Cała ta eksploracja sprowadzała się do rozwalania tych samych skał laserkiem i zwiedzania setek prawie identycznych pustych planet. I właśnie ta pustka jest najlepszym ujęciem tej premiery. A co z tym obiecanym spotykaniem graczy? No to są niezłe jajca. Jedna słynna akcja, jak dwóch streamerów umówiło się na tej samej planecie, o tej samej godzinie, w tym samym miejscu i nic. Stali obok siebie i nawet się nie widzieli. No i klasycznie internet eksplodował, a kłamstwa twórców wyszły na jaw. No Man's Sky stał się synonimem porażki, a z Seana Murraya zrobiono oszusta. Mimo tego wszystkiego gra sprzedała się rewelacyjnie. Znowu mieliśmy sytuację, gdzie kasa się zgadzała, a produkt sam w sobie nie dowiózł. I co zrobili twórcy? Dokładnie to, czego spodziewali się gracze. Studio zamknęło się na opinię publiczną i przez chwilę wszyscy myśleli, że powoli zawinął mandżur razem z pieniędzmi. Zero tweetów, zero wywiadów, zupełnie przeciwstawna postawa do tej sprzed premiery. Aż nagle, po kilku miesiącach pojawia się pierwsza darmowa aktualizacja. Foundation. Dodano budowanie baz. No nie było to duże, ale był sygnał. Sygnał, że nie olali swoich graczy.
Coś chcą robić, no.
Potem wjechał jeszcze Pathfinder z pojazdami.
I żeby nie było, po raz kolejny, to nie jest tak, że teraz możemy powiedzieć, że super ze strony twórców, że tak się zachowali. Inaczej, dobra reakcja na dym, który sami wywołali. Nie można zapominać o tym, że początkowo no odjebali totalne gówno. I twórca, tam główny kierownik tego projektu No Man's Sky, no był swego rodzaju oszustem jednak. To nie jest tak, że zrobiono z niego oszusta. On był oszustem. Dowiózł te wszystkie obietnice ze znacznym opóźnieniem, gdy zaczęło się palić pod dupskiem. Taka prawda. Fajnie, że ostatecznie dowiózł, fajnie, że mamy dobrą grę o kosmosie, ale kurde, ile outrage'u, backlashu i problemów trzeba było najpierw napotkać, żeby to się stało. I tak samo niestety jest z Cyberpunkiem, nie? Że super, że teraz ta gra jest dobra, ale kurde, no w idealnym świecie chcielibyśmy, żeby te gry po prostu na premierę takie były. Tak czy inaczej, no dobrze, że to się zadziało, bo zobaczcie, ile jest gier, które mają w dupie takie update'owanie, które idą i tworzą coś kolejnego, albo zawijają dywan.
I to właśnie był
Mieliśmy przykład tego Day Before, tak? To był typowy scam tak naprawdę. I takich gier jest masa. Niewiele jest historii takich jak No Man's Sky czy Cyberpunk właśnie.
ten update, który przywrócił wiarę w ten tytuł. Wprowadził pełnoprawny, działający multiplayer. Po prawie 2 latach mogliśmy grać z kumplami. Gra w końcu zaczynała przypominać to, co obiecano. No i od wtedy się nie zatrzymali. Dostaliśmy wsparcie VR, oswajanie zwierzaków, mechy, pirackie stacje, żyjące statki, opuszczone frachtowce.
Dzisiaj niebo żadnego mężczyzny. To kompletnie inna gra. Z jednego z najbardziej znienawidzonych tytułów w historii stała się jedną z najbardziej docenianych w swoim gatunku.
No.
Coś, co miało być kolejnym zastrzykiem kasy do wielkiego, jak na tamte czasy portfela Ubisoft, okazało się totalną klapą.
Oho.
Gra, która swoją premierę tak samo jak Cyberpunk miała przesuniętą. Co prawda raz, ale to już może zapalić lampeczkę w głowie.
Unity?
Ubisoft jako oficjalny powód podał potrzebę dopracowania szczegółów, aby gra była wyjątkowa. Ta, chyba wyjątkowo chujowa. Premiera Assassin's Creed Unity była katastrofą.
Ta. Tam to był dym dopiero. No teraz ta gra jest grywalna, nie? Ale Jezus, na premierę to było tyle memów. To był chyba taki pierwszy moment przy premierze Assassin's Creed Unity, gdzie ja jako taka osoba, która nie siedziała mocno w newsach gamingowych, no tam czytała sobie gazety, najwyżej CD Action czy coś, nie? To tak się do mnie przebiło, jak gracze po prostu darli łacha z tego, co tam się odpierdalało.
Paryż, który miał płonąć od protestów i wciągającej fabuły, palił jedynie twój komputer. Problemy optymalizacyjne, bugi, crashe, funkcje, które reklamowane były przed premierą, okazały się być jednak nie takie świetne.
A kampania marketingowa tej gry była tak napompowana, tam był taki trailer mocny, to w ogóle fakt, że Francja, faktycznie Ubisoft robi to u siebie, że tak powiem, tego Asasyna, no to był duży hype był na to.
Gra niemal od razu okrzyknięta najgorszym asasinem w historii. Oliwy do ognia dodaje fakt ukochanych przez wszystkich mikropłatności, o których Ubisoft oczywiście nie mogło zapomnieć.
No.
To w sumie chyba jedyne, co im wyszło. Produkcja była niegrywalna. Średnia ocen 2,2 na Metacriticu w dniu premiery tylko to potwierdza. Tak jak w przypadku Cyberpunka, twórcy próbowali wypuszczać łatki i aktualizacje do gry, ale w oczach graczy niewiele to zmieniło. Od 2014 roku, czyli premiery gry, mija 5 lat. W Paryżu zapłonęła katedra Notre Dame. Cała ta tragedia pokazała, jak dobrze odwzorowane jest miasto w Asasynie. Krążyły nawet plotki, że katedra zostanie odbudowana na wzór tej z gry. W każdym razie Ubisoft skorzystało z tego nieszczęścia i zaczęło rozdawać grę za darmo. Za darmo głupi by nie wziął, więc ludzie, żyjąc tym, co dzieje się w Paryżu, przypomnieli sobie o grze i przetestowali ją za darmochę. I to był przełomowy moment. Gra
To porąbane, bo ludzie się trochę z tego śmiali, że ty, katedra zapłonęła, a oni grę za darmo rozdają z tej okazji, nie? Niezła okazja, niezłe święto dla graczy. Ale to był banger ruch, bo ludzie, no wiadomo, właśnie za darmo to sobie spróbują. Gra już była w dużo lepszym stanie niż na premierę. Ubisoft <laughs> wyjątkowo coś, co wyglądało pozornie głupio, przerobił w całkiem spory sukces.
okazała się już wcale nie być taka tragiczna, jak ją zapamiętano. System parkouru, który miał być rewolucyjny, rzeczywiście nim był. Nawet do dzisiaj uważany jest za jeden z lepszych w całej serii.
Kurde, no to pamiętam, że jak o Shadowsach gadałem, to ludzie mówili, że w Unity jest najlepszy parkour. Do teraz tak, cały czas ludzie mają w głowie.
Kiedy Assassin był grywalny, okazał się naprawdę bardzo dobrą grą. Gracze docenili również fabułę i te piękne miasto. Ach, Paryż. No, może kiedyś. I tak z gry, z której wszyscy się śmiali, Assassin's Creed Unity stał się tytułem, do którego gracze wracają z sentymentem. Trochę jak stare wino, na początku kwaśne, ale z czasem nabrało smaku. Ubisoft zaliczył solidną wpadkę, ale nie ma co ukrywać. Paryż mimo wszystko obronił się sam.
Więc odpowiadając na pytanie z początku, jak to się stało? Odpowiedź jest jedna. Nie wiem, ale można tłumaczyć to sobie ciężką pracą twórców, którzy nie porzucili nieudanego dziecka jak stary wychodzący po mleko.
Błędy się zdarzają, wpadki się zdarzają. Grunt to umieć powiedzieć sobie w twarz, że zjebałem i próbować to naprawić, bo to pokazuje faktyczny szacunek ostatecznie. Nie wydoisz tylko na kasę i zawiniesz dywan, tylko będziesz chciał zasłużyć na te pieniądze. Te firmy, znaczy no Ubisoft to Ubisoft, nie? Overall to, co robią później, to inna sprawa, ale No Man's Sky czy Cyberpunk pokazują raczej dobry trend. Ja mam nadzieję tylko, że w przypadku CD Projekt Red to Wiedźmin 4 będzie bangerem na starcie, a nie po kilku latach. Liczę na to. I wydaje mi się, że tak będzie. W sensie chciałbym wierzyć, że CD Projekt wyciągnął dobre wnioski.
Wypuszczać niedokończoną grę tylko po to, żeby zdążyć na deadline, zamiast dać sobie czas i zrobić coś porządnego, co nie będzie wymagało łatania setek bugów przez lata. Mimo że te gry na początku okazały się totalną porażką, wytrwałość i chęć osiągnięcia sukcesu przez twórców była silniejsza. Wprowadzili je na dobry tor. Co prawda trochę za późno, ale gdyby nie to, to przecież nie byłoby tego odcinka. Dlatego podsumowując, gra skazana na sukces nie zawsze będzie sukcesem. Do tego potrzebny jest ogrom pracy i dopracowanie najmniejszych szczegółów, żeby w przyszłości nie powtórzyła się sytuacja z tej.
Ja powiem więcej, gra skazana na sukces ma trudniej, bo musi się mierzyć właśnie z oczekiwaniami, musi się mierzyć ze znacznie większą presją. Gra robiona znikąd to widać po grach indie, po grach niezależnych, które nie mają presji korporacji, nie mają presji czasu, są robione czysto z serducha, twórcy nie mają dużo do stracenia, podejmują jakieś ryzykowne, ale często ciekawe opcje. To te gry ostatnio są największymi bangerami. To jest coś, co warto sobie przemyśleć, nie?
Dajcie znać w komentarzach, czy znacie jeszcze inne gierki, które pasują do tego zestawienia.
Gry znikąd lepiej wypadają.
A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie i pozdro.
Pozdro, fajny film, rozkminka jak zawsze. Kurde, tak w tym wszystkim sobie myślę, ciekawe jak się ludzie czują w Rockstarze przy tworzeniu GTA 6, na które czeka pewnie pół świata gamerskiego, nie? To musi być mocna presja akurat.